Kierujemy ofertę do szkół, tak żeby każda osoba z grupy, która przychodzi zwiedzać Akademię Techniczno-Humanistyczną, znalazła coś dla siebie. Czyli przechodzimy przez kierunki techniczne, humanistyczne, społeczne, medyczne i próbujemy pokazać wszystko, cały szeroki zakres kierunków, które możemy Państwu zaoferować.
Wykorzystujemy najlepsze rozwiązania i pomysły z minionych lat i w przeciągu czterech dni wszystkie pięć wydziałów, czyli zarówno trzy wydziały techniczne, jak również Wydział Humanistyczno-Społeczny oraz Wydział Nauk o Zdrowiu, przedstawia ofertę kierunków studiów, badań naukowych oraz szeroko rozumianej działalności studenckiej, którą prowadzą pracownicy i studenci naszej uczelni. Wierzę, że ta praca przełoży się na lepsze rozumienie techniki, może również pojawienie się myśli, warto zostać inżynierem, warto zostać nauczycielem, warto zostać lekarzem.
Skończyły nam się dni otwarte. Serdecznie zapraszamy za rok. Było bardzo dużo atrakcji, ciekawostek, dużo wykładów, dużo warsztatów, dużo wszystkiego. Nawet quad Rafała Sonika z Dakaru, gdzie wygrał Dakar. Także tych, tych informacji takich bardzo, powiedziałbym, zajmujących było naprawdę, naprawdę dużo.